Witajcie kochani! Dzisiaj zapraszam was na wycieczkę do pięknej miejscowości położonej w województwie pomorskim, czyli do prawie czterdziestotysięcznego Kwidzyna, gdzie znajduje się największa latryna w Europie, a wy możecie ją właśnie teraz oglądać na przebitkach. Robi wrażenie. Ale my dzisiaj nie przyjechaliśmy tutaj opowiadać o pięknym Kwidzynie, tylko przetestujemy w tej miejscowości najlepszą pizzerię według opinii użytkowników Google'a. A tą pizzerią jest
Pizza sześćdziesiąt sześć.
na ulicy,
Piłsudskiego dwadzieścia cztery.
która ma średnią opinii Google cztery przecinek siedem gwiazdki. Zapowiada się mega ciekawy odcinek, a zaprosiłem dzisiaj oraz...
Łukiego, siemanko.
I koszykarz Kwidzyna.
Tak więc chłopaki, tutaj mam nadzieję, że razem wspólnie dobrze zjemy. Wy pamiętajcie, żeby zaznaczyć tutaj dzwoneczek oraz subskrypcję na tym kanale, żeby przychodziły ci wszystkie powiadomienia o naszych nowych filmach z podróży po Polsce. Teraz bez zbędnego gadania przenosimy się na miejsce. Moi drodzy, finalnie dotarliśmy już na miejsce Pizza sześćdziesiąt sześć, ulica Piłsudskiego dwadzieścia cztery. Za nasze zamówienie zapłaciliśmy dwadzieścia sześć złotych i dziewięćdziesiąt groszy, a w skład wchodziła pizza średnia, ukraińska oraz opakowanie. Ceny są raczej przystępne. Występują dwa warianty pizzy, średnia trzydzieści pięć centymetrów i duża czterdzieści pięć. Nasza akurat konkretnie średnia trzydzieści pięć centymetrów, dwadzieścia sześć dziewięćdziesiąt wraz z opakowaniem. Czas najwyższy na unboxing, ale zanim jeszcze pokażemy, wspomnimy tylko, że ten lokal oferuje te dania, tą pizzę tylko i wyłącznie na dowóz i wynos. Moi drodzy, otwieramy, robimy unboxing. Łuki, prezentuj.
Uwaga.
Wow! No normalnie rakieta, jakich mało. Dwa sosy są oczywiście w, tutaj w środku. Cebula, szynka, podwójny ser, pieczarki.
Pieczarki.
Wygląda to interesująco. Musicie przyznać, że brzegi są cienkie.
Wygląda smakowicie, aż, zachę-, aż zachęcająco.
Aż zachęcająco. To wspaniale. Ja mam nadzieję, że będzie również smaczna. Sprawdźmy, czy ta pizza trzyma swój wymiar, czyli dokładnie trzydzieści pięć centymetrów około.
trzydzieści pięć.
trzydzieści pięć równiutko, idealnie trzydzieści pięć centymetrów, czyli tyle, ile deklaruje nam tutaj lokal, tyle otrzymujemy. Czas najwyższy na sprawdzenie, jak ta pizza będzie się trzymała, czy będzie opadać, jak ten kawałek będzie wypieczony. Uwaga, moi drodzy, wygląda na taki bardzo soczysty, bardzo taki, taki ciężki, z podwójnym serem powinno być dosyć całkiem przyjemnie. Słuchajcie, pizza opada zdecydowanie, ale to nie znaczy, że to jest jej minus, tylko po prostu to jest jej cecha. Żeby...
Dużo składników, jest to po prostu ciężkie.
Mhm.
Jeżeli chodzi o ciasto, tutaj możecie zobaczyć, jest w miarę dosyć nawet mocno przypieczone.
Tutaj zobaczcie sobie jeszcze raz na przebiteczce. Szynka wygląda na taką troszeczkę lepszą. Dlaczego? Ponieważ jest taka y, oblamówka, y, obramówka. Tak, jest, trochę jest charakterystyczna szynka, troszeczkę lepszej jakości, dosyć sporo cebuli. Ja jestem ciekawy, jak ten podkład pomidorowy. Panowie, słuchajcie, no czas najwyższy na spróbowanie od razu.
Powiem ci, cieszy,
Na razie sama pizza bez sosu.
cieszy mnie to, że to nie jest najtańszy blok konserwowy z makro.
Tak, zdecydowanie, Łuki.
To jest już na plus. Dobra, co?
To jest na plus.
Próbujemy.
Lecimy, próbujemy.
No co, testujemy.
Uwaga. Łuki, jak wrażenia po spróbowaniu i koszyk?
Jak mam być szczery, to na, tych, na tle tych wszystkich pizz, które jedliśmy wcześniej, to się dosyć wyróżnia.
Mhm.
W sensie, kurczę, jest mi ciężko się do tego odnieść. Jest dosyć taka soczysta. Na spokojnie bym, miał, bym mógł zjeść to bez sosu, ale nie wiem, jak to opisać. Powiem ci, jest, jest inna niż te inne.
Jest jakaś inna, nie? Mm.
Nie jest jakaś wow, ale jest wyróżniająca się.
Tak, jest troszeczkę zdecydowanie tutaj e, ta soczystość e, postawiona na baczność. Ona jest tutaj intensywna, można spokojnie zjeść bez sosu. Koszyk, smaczny czy niesmaczny? Jak, jak, jak wrażenia?
Eee, czuć dużo cebuli, to na, na, na pewno.
Mhm.
Eee, szynki też czuć. No i jest bardzo taka soczysta, nie? W smaku, że czuć tam taką wodę trochę jakby w niej. Tak z cebuli, nie?
Pierwsze skrzypce gra jednak szynka razem z serem. Ona tutaj rzeczywiście się przebija, to nie jest faktycznie blok konserwowy, to nie jest taka najgorsza.
Mhm.
Cebula też jest, dosyć sporo tej cebuli jest.
Mm, jest, jest.
Cebula zaznacza swoją obecność, też pracuje. Kompozycja jak najbardziej składająca się z tych składników jest wartością dodaną, czyli każdy z tych składników ma tutaj swoją rolę. Natomiast powiem tak, zaskoczenie to, że można zjeść bez sosu i nie trzeba tych sosów, żeby tą pizzę zjeść, a to jest plus.
Nie, nie jest taka zasu- zasuszająca.
Tak, czas najwyższy na ocenę sosów, jakie otrzymaliśmy.
Tak.
Tutaj w tym wypadku, moi drodzy, czosnkowy oraz pomidorowy. Nie było sosu ostrego.
W ogóle nie było innych sosów poza tymi.
Tak.
To są tylko dwa sosy dedykowane do tej pizzy. Czosnek, muszę wam powiedzieć, taki jogurtowo-maślany. Tak, jest dosyć
Ale jest dosyć rzadki.
Mhm.
rzadki.
I jeden, i drugi sos.
Możecie sobie to zobaczyć. Jak również ten pomidorowy to taki, raczej taki podkład do pizzy, powiem ci.
Mhm.
Czas najwyższy na spróbowanie. Zobaczymy, słuchajcie chłopaki, najpierw czosnek. Zobaczymy, jak on będzie się komponował.
Dobra, uwaga.
No, dosyć, dosyć specyficzny, nie?
Dziwny ten.
Taki dziwny.
No dziwny ten sos tak.
Taki...
Czosnek specyficzny jak cała pizza, ale zdecydowanie wolałbym bez tego sosu.
Tak?
Aha.
Ten sos taki, on jest mocno rzadki.
Nie. Mhm.
Mocno rzadki. Powinien być troszeczkę gęstszy w mojej opinii.
Ale ogólnie nie smakuje tak jak
Mhm. Nie jest dobry.
No taki koperkowo-ziołowy.
typowy czosnek, taki bardziej...
Mhm.
Ale to nie jest też takie dobre, tak...
Nie.
Nie, tak średnio ten sos
Po prostu...
Mhm.
rzeczywiście nam.
Ja bym przeszedł do sosu pomidorowego, wiesz, to bym po prostu odstawił, jakby tego nie było.
Taki rzadki. No.
Ale wiesz co? Dla mnie on jednak No mógłbym go zaakceptować, jakby był troszeczkę gęstszy.
Nie.
Dobra, no to słuchajcie, to czas najwyższy, zobaczymy pomidorowy, bardziej troszeczkę gęstszy.
Jeszcze pomidorowy.
O, i taka konsystencja jak ten sos em, pomidorowy, taki powinien być czosnek. On nie ucieka z pizzy, on trzyma się tutaj idealnie. Tak więc mam nadzieję, że on będzie lepszy troszeczkę.
Zaraz się przekonamy.
Słuchajcie, smak jak y, ketchup ziołowy, jak sos do spaghetti.
Mhm.
Tak powiem wam, że... Ale nie jest jakiś odrzucający dla mnie.
Nie.
Jest lepszy od czosnku.
Lepszy, nie?
Tak.
Ale powiem wam, pierwszy raz pizza smakuje mi bardziej bez sosu.
Mhm.
Mhm.
Mi też.
Pierwszy raz odkąd pamiętam, naprawdę sama pizza jest lepsza.
Dokładnie.
I ona była dosyć soczysta.
Mhm.
Ale sos jako podkład mógłby robić.
No.
Nie?
Na spokojnie.
Na spokojnie.
Dokładnie.
Moi drodzy, czas na podsumowanie naszej wizyty w sześćdziesiąt sześć pizza kropka p l. Jeżeli jesteś z Kwidzyna, koniecznie wyślij ten film do swoich znajomych, niech też zobaczą piękny Kwidzyn. A cóż, pizzeria. Osobiście pizza raczej przyzwoita. Mogłaby spokojnie konkurować na przykład z Don Corleone, który byliśmy akurat w Grudziądzu.
Oj, myślę, że tu mógłby być wyrównany pojedynek.
Mhm.
Wyrównany pojedynek, jeżeli chodzi o smak.
Tak.
Ja bym to podsumował na bazie tych wszystkich pizz, które dotychczasowo jedliśmy, testowaliśmy. Myślę, że takie między sześć i pół a siedem na dziesięć, coś takiego.
Mhm. A ty...
Może nawet bardziej w stronę tej siódemki.
A ja bym powiedział, że jako iż porównywałem, porównuję dwie inne, dwa inne lokale do tego, no to powiedziałbym, że taka mocna piątka, bo trochę te sosy tak po-, pogrzebały to wszystko, ale pizza sama w sobie jest dobra. Bez sosów nawet można zjeść, więc tak, nawet lepiej, dokładnie.
Nawet lepiej, nie?
Ja powiem tak. W, w mojej opinii, po spróbowaniu tych wszystkich pizz, które miałem okazję w swoim życiu już próbować, sześć i pół na dziesięć na zachętę, sześć na dziesięć, troszeczkę powyżej średniej, natomiast była fajna, była soczysta, ale to nie jest ta najwyższa półka, w którą
Taka piąteczka ode mnie. Mhm.
Była taka, była
celujemy.
Tak, tak.
taka inna, aczkolwiek wiesz, to, że inna nie znaczy, że najlepsza.
Mhm.
No właśnie, dokładnie.
Dokładnie, zgadzamy się. No i oczywiście do takich włoskich pizz to jeszcze daleko. Tak, no nie ukrywajmy.
No tak.
Oczywiście porównywaliśmy ją w kategorii pizz polskich.
Tak.
Ale tu też brakuje do tych najlepszych.
No do tych najlepszych to jeszcze ten ciut, ciut, te sosy co najmniej.
Dokładnie.
I żeby był ostry wprowadzony i żeby można było y, jeszcze jakiś jeden sos wybrać.
Mhm.
By było fajnie, bo o oliwach już tutaj nie wspominam, no bo wiadomo, to nie
No. Nie, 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 oliwy
Nie, nie idź,
ten typ.
nie. No właśnie, nie?
nie idźmy w tą
Nie
Nie
stronę, jak tam są
idźmy...
idźmy.
tylko dwa sosy.
Tak.
Dokładnie, nie idźmy tą stronę. Tak więc, moi drodzy, jeżeli jesteście z Kwidzyna, możecie sobie śmiało uderzyć do sześćdziesiąt sześć. E, Dla nas...
Zapraszamy serdecznie.
Dla nas było ok, firmowy kartonik, ja jestem zadowolony. Wy, jeżeli jeszcze nas nie subskrybujecie, możecie to zrobić, przycisk do subskrypcji na dole.
Zostaw suba.
Tak, i oczywiście dzwona, wbijaj na grupę Bojownicy Krychy, tam między innymi recenzujemy takie lokale jak tutaj i wy je recenzujecie i wy wstawiacie zdjęcia, opisy, hasztagi i wtedy możecie się podzielić tam waszym zdaniem, dokładnie.
Dokładnie. Opiniami.
No i co, moi drodzy, Instagram mrkryha, dzięki niemu wiecie wszystko, tam mamy zdjęcie wszystkie wspólne z Łukim,
Podajcie followki.
Więc wpadajcie.
z koszykiem, wpadajcie do nas.
No, wpadajcie.
A my teraz trzymajcie się cieplutko, pozdrowienia od Koszyka, od Łukiego, od Krychy.
Pozdrawiamy! Wow!
Siema!
Nara!
Pozdrawiamy! Woo, woo.
Ekran końcowy, to jak w końcu, w Kwidzynie czy w Kwidzyniu? Kwidzynianie, kwidzyniacy, kwidzyniaki. No jest tego naprawdę dosyć sporo i sprawia to czasami mi jeszcze trudność, jednak się nauczyłem, że w Kwidzynie, w Kwidzynie jest przyzwoita pizza. Może nie jakaś najlepsza na świecie, ale jednak tam jest. A nad moją głową jest przycisk do subskrypcji, tam możesz zasubskrybować mój kanał, a po boku dwie poprzednie produkcje fajne wyświetlają ci się, tutaj je możesz zobaczyć. Zapraszam serdecznie i pozdrawiam cieplutko ja, czyli mister Krycha, cześć!